Jeden z moich widzów znalazł aplikację, która nazywa się... Nazywa się szachowy Tinder. Tak, widzowie, to istnieje. A poczekajcie, jeszcze nie dodałem zdjęcia. Zaraz zrobicie ocenę, ocenę mojego profilu. Postanowiłem, że chcę zostawić się trochę tajemniczy, więc wrzucę zdjęcia z przeszłości i teraz zdjęcie z teraźniejszości. I patrzcie, name Molaczka. Barto. Bartolomeo. Bartolomeo. Może być. Urodziny podam prawdziwe. Tu mi możecie składać życzenia. Gender chyba male. Sexual orientation hetero. A, chess można tylko zaznaczyć. Chess personality. Um, E for enjoyer. <laughs> Ha, London player! Oh my god, szybka ręka. Tournament player. I love tactics. E, I play chess at parties. Dobra, starczy. Favorite openings. Kurde, ale gówno. No mogę to i to dać tylko. Dwa gambity jakieś takie spoko. Nawet nie ma wątróbki, nie ma nic. Nawet ham- gambitu Halloween nie ma. Dobra, dam Friend Liver, wątróbka będzie. Dobra, widzowie. Uwaga. Bartolomeo jest, zdjęcia są. Może, nie, może być już. Jak kocha, to i tak weźmie w prawo. Dobra, next, uwaga. <laughs> Co jest, kurwa? To jest, <laughs> widzowie, co jest? No dobra, to jest chyba jakieś A I wygenerowane, nie? X. No dobra, X. Kurwa, co jest? Te same zdjęcia. Shutterstock. Basia, czterdzieści osiem lat. Nie no, dobra. O, człowiek. A nie, czekaj. On ma dioptrię. Chyba fake. O, Basia siedemdziesiąt sześć. O, International Master. <laughs> Basia siedemdziesiąt sześć. Dobra, czekajcie. O, mecz! Basia likes you, dobra. Um, E for Enjoyer i London Player, <laughs> kurwa! Make a first move. Wow! Przecież to jest bot, kurwa. No jak, widzowie, primowy? To nie jest bot? Przecież to jest bot jeszcze o, o sile gry Aleksandra Kardasia, no. Dobra. Hi. Cześć.
Szachowy mentor. To ty? Aj, aj, aj. Lives in Toronto, Viola sto cztery lata. Grandmaster. It's a match, kto by pomyślał. Dobra. Hi. Już to gdzieś widziałem. Aplikacje widzowie dla moich widzów. Tu znajdziecie miłość swojego życia i też będzie grała w szachy. No dobra, no jakby liczyłem, no bo patrzcie, ocena mojego profilu. Bartolomeo, Lives in Świdin? Co? czterysta dwadzieścia kilometrów stąd? Siema Markus. Dzięki bardzo Prima. Nie, uważam, że zdjęcie <laughs> dodałem do spermione, ty. Która szachistka by na to nie poleciała akurat? Patrzcie. I cztery Enjoyer, Fast Hand, Tournament Player. Ja bym to wziął. A, i tu można wrócić do gry w każdej chwili. Ja pier... Co? Te boty jednak potrafią bić? Co jest? Aha. Ciekawe, czy ta aplikacja uwzględnia pata. O, jest pat. Teraz ty, skarbie. To wygląda jak czyjaś praca inżynierska? O kurwa, faktycznie. Ty, poczekaj. A jeśli to jest wirus?
Dzień dobry.
Wirus w przeglądarce? O Boże, wychodzę stąd. Ale chyba nie ukradli mnie, nie?
Dzień dobry.
To jest czyjaś praca, bo tydzień temu widziałem C V na Facebooku z tą stroką jako własny projekt? O nie. Reset streama. Czyli widz mi wysłał czyjąś pracę inżynierską i ja ją pokazałem na streamie, tak? Nie no, szalony koczor, dzięki za suba.
Dzień dobry.
Ja się nabrałem, że to jest prawdziwy Tinder. Dla szachistów.